Piłkarze Stomilu, by myśleć o utrzymaniu, nie mogli przegrać w ostatniej kolejce. Jednak do pełni szczęścia potrzebne były także korzystne wyniki innych spotkań. Do pięćdziesiątej minuty wszystko szło po myśli olsztynian. Na stadionie przy Alei Piłsudskiego bezbramkowy remis dający utrzymanie. W Tychach i Chojnicach także remisy. Wszystko zaczęło się komplikować w pięćdziesiątej pierwszej minucie. W Olsztynie karnego nie wykorzystał Grzegorz Lech, a G K S Tychy wyszedł na prowadzenie z Miedzią Legnica. Stomil był jedną nogą w drugiej lidze. Utrzymanie mogło zapewnić już tylko zwycięstwo Dolcanu Ząbki w Chojnicach z Chojniczanką. W dziewięćdziesiątej trzeciej minucie Piotr Głowacki dał prowadzenie biało-niebieskim. G K S Tychy w tym samym momencie strzelił na trzy do jednego, a Dolcan bezbramkowo zremisował z zespołem z Chojnic i spadek, w co trudno było uwierzyć piłkarzom, stał się faktem.
Tak jest, takie są fakty. Musimy, musimy z tym żyć.
Na utrzymanie się gra cały sezon, końcówka, końcówkę mieliśmy dobrą, ale no niestety za mało.
Po porażce prezes biało-niebieskich, tak jak przez cały sezon, komentować sytuacji nie zamierzał. Wiadomo jednak, że piłkarzy Stomilu, którzy spadli do drugiej ligi, może jeszcze uratować komisja licencyjna. Kłopoty z uzyskaniem licencji na grę w pierwszej lidze mają Widzew Łódź, Arka Gdynia i Kolejarz Stróże.
Z tego tytułu byśmy byli zadowoleni, ale na pewno nie, nie cieszylibyśmy się tak, jak, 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 jakbyśmy się utrzymali po, po, po grze i, i przede wszystkim po utrzymaniu sportowym.
Jedno jest pewne, bez względu na to, w której lidze zagra Stomil Olsztyn, w klubie nadszedł czas pożegnań. Jednak zespół dalej ma prowadzić Adam Łopatko. Władze byłego już pierwszoligowca chcą także zatrzymać czołowych piłkarzy.
Są chłopcy, z którymi warto pracować i warto mieć w zespole i może dojść do takiej sytuacji, że dostaną gdzieś lepsze propozycje i, i my akurat no, nie, nie będziemy w stanie. No, mam nadzieję, że, że większość z tych zawodników uda się przekonać.
Rozmowy z piłkarzami powinny zacząć się już w najbliższym tygodniu. W jego połowie powinna wyjaśnić się też przyszłość Stomilu, kiedy to zbierze się komisja licencyjna.